Witam Was, jestem TheAlvaro.pl, a to kolejny odcinek naszej serii Minecraftowe przygody. Przygody z Minecrafta. Przepraszam. Ta, ta, ta. Jak widzicie, zbudowałem taki zarys naszego domku. Zarys ściągnąłem tak jakby od JJ'a, ponieważ jego domek mi się bardzo podobał. Chciałbym zbudować taki sam. Wędrowałem po całym świecie, aż w końcu znalazłem te miejsce. Takie podobne, no nawet podobne do JJ'a miejsce. Góry. No i znalazłem takie piękne miejsce. Właśnie te. A tak w ogóle to jest próba dźwięku. Zobaczę, co będziemy dzisiaj robić w odcinku. Pomyślę jeszcze i sprawdzę, czy wszystko dobrze się nagrywa. Okej. Jestem. Myślę, moim zdaniem wszystko się dobrze nagrywa. Tak. <clears throat> Musiałam zrobić dwa razy tyle gliny. Oj. Pyk. Musiałam przerobić deskami, ponieważ gliny już nie mogłem znaleźć. Pyk. I pyk. Workbench. I robimy 64 cegły. Wow. Zamuliło troszeczkę. Wiecha była. O, 64 cegły. To w łapę bierzemy. Dużo żelaza mam już. No już tak powiem szczerze wam, no że już się znalazłem. Przepraszam was, że to nie było na odcinku, ale zawsze coś mi się stawało, albo się lagowało, ale mam nadzieję, że teraz już nic takiego nie będzie. Ponieważ ustawiłem dobrze frapsa. No. Więc tak można powiedzieć, że załatwiłem sprawę z Minecraftem, czy jakoś tak. Ale dobra, mniej więcej. Budujemy zarys. I przypominam, że to jest Minecraft Alpha.
Jak na razie powodzi nam się jakoś, troszeczkę powodzi, jak na wodzi. Powodzi. Zrobię krótkie cięcie, jeszcze raz zobaczę, co się... Okej, jestem. Robi się noc. Nie lubię. Zaraz wyryjemy jeszcze okno i cegieł będzie nam starczyło spokojnie. Zaraz wam jeszcze coś pokażę. Tu jest nasze zejście do tunelu, którego troszeczkę wyryłem już. Ale sekundkę. Tak. Więc co ja miałam zrobić? A. Zrobię sobie troszeczkę kawałek zbroi jakiejś. O wow, i tam gliny. Wow, co nie? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co miałem zrobić. A. Musimy zrobić sobie... Pójdziemy wyryć jeszcze troszeczkę. Pójdziemy wyryć jeszcze trochę tutaj. Kamienia, kobla. Kobla, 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 gruzu. Pyk. Idzie, idzie. Chyba was nie zanudzę na śmierć, jeżeli troszeczkę pokopię. Chyba. I tak o. Pyk, pyk. Już nie mam bardzo mało pochodni. Więc jakie wejście. Mniej więcej ogarnę już.
Oj! Jest takie wersje takiej... Nie, to będzie chyba takie jednak. Takie mniejsze trochę. Jednak ja zrobię coś takiego tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. I będziemy kopali. Tak. Kilof, przeżyjesz, proszę cię. Przeżyj. Dasz radę. Nie daj. Nie daj. Ty cioto, cwelu, ty. Przepraszam, że tak cicho mówiłem. Mogło mnie bardzo słabo być. Mogło mnie słabo słychać. Uuu, mućki. Mućki atakują. Bu, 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 bu. To już będzie. Się okazało, że zabrakło nam deseczek. Dobrze, sweet, sweet będzie sweet. Deseczki, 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 deseczki. Kocham deseczki. Trochę będzie malutko, ale przeżyjemy. Przeżyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Po 12 na razie dam. Albo już tyle. Już po prostu zobaczymy, jak to będzie. Już będzie trochę inaczej, tam zawsze działało, ale dobra. Miecz. <clears throat> Dobrze. Tak więc już sobie gdzieś tutaj na mieczyk. U mnie domu szaleją się krówki. Pyk. Nie ma. Nie ma. Tu gdzieś był jeszcze mój jeden. Są krówki. Akademii krędy.
Chwileczkę. Od razu mówię, że to jest ściąganie od JJ, ja wiem. Co to wam mogę powiedzieć? Powiedziałam wam to na początku. Ale naprawdę kocham go. Bez skojarzyć. Potem piesek. O. Dobra, kosztuje to tyle. 12 schodków. Piecyk. Bierzemy workbench. Dobrze. Teraz pójdziemy sobie i zrobimy miejsce. Tak. Ogólne. Workbench już było, to był już taki piecyk sobie. Piecyk. Tak, dobrze. I zrobimy jeszcze jedną skrzyneczkę, ale nie mam drewna, o Boże. No dobrze, to na razie postawimy tą skrzyneczkę tutaj. Jest. Oddam. I od razu kosiłem. Przepraszam was na przykład za milczenie, ale no nie wiem. Coś tam zawsze musi być, no że milczę, po prostu zapominam się. Ale dobrze, koniec tego milczenia. Pójdziemy sobie, zbudujemy domek, będzie trzeba to zniszczyć, ale to niszczyłem, bo już szedłem na wyprawę w poszukiwaniu gliny, ponieważ już mi się skończyła, ale <clears throat> na końcu było 64? Na końcu było 64. Dobrze. Bo mi się skończyła. A my musimy jeszcze zrobić sobie skrzyneczkę. Nie było tu, tylko to było gdzieś. Najpierw to było, to było. Pyk. I robimy skrzyneczkę.
Pyk. Yeah, ale skrzynka, wiem, wiem, wiem. Normalnie spoks. Sik, normalnie. Spok, sik. Czemu są deski? Mam nadzieję, że domek wyjdzie mi spoko. Nawet, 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 nawet spoko. Okej, przepraszam za cięcie, ale musiałam to zrobić. Ale musiałem zrobić cięcie. Dobra, to już chyba będzie starczało. Poker face, widzicie? Ile tego jest gówna? Złamanego? W tej wersji jeszcze... A Boże, pomyliło mi się. Przepraszam, ale w tej wersji jeszcze sadzonki się nie palą. Za mój błąd, ale w tej wersji sadzonki jeszcze się nie P, A, L, O. Dobrze. Akurat git. Trzeba wszystko przejrzeć, tak na wszelki wypadek. To już te deski wezmę chyba, bo już nie będę nic przypalał. Raczej. Dobrze, już możemy dokończyć domek. Na pewno już tam starczy cegieł, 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 bo cegła to fajna rzecz, wiem. Lubem to wziąłem. Boże. Pójdziemy sobie. A tak przy okazji, jeżeli już tu przychodzimy, to już zrobię te schodki. Pyk, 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 pyk i pyk. Pięknie. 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 Czy pięknie. Dobrze. Tak więc sobie zrobimy równiutko. Ileś tam cegieł? 41 cegieł. Na razie. 20, 20 i 20. Jeszcze będzie 20 cegieł. 20, 1. Ale to jeszcze weźmiemy. 21, 20, 20, 20. Budujemy, budujemy, Hamulec. No bez kitu, jak JJ'a. A chciałam zawsze mieć taki domek. A może będzie identyczny do wyglądu jak JJ'a. Jak Jaya. Dobrze, to już zaczniemy stawiać okna. Tu już się okna przepaliły. Mniej więcej. Idziemy stawić. Znaczy ja mam w ogóle okna. Mam okna, Boże. Co ja robię? Jakim jakiś jestem jakiś złom, czy co? Nie wiem, dobra. Wstawiamy okienka. Widzicie? Poradziliśmy sobie bez żadnego spowolniania. Ale będziemy musieli teraz pauzować, ponieważ... Spoko. To będziemy musieli jeszcze to przeprowadzić obok do całego domu. To było wyższe. Dobrze. Jeszcze tam weźmiemy z parę na okno, zrobimy, to na pewno nam starczy. Trochę nam gliny, trochę nam zabrakło, ale patrzcie. Nie łamcie się. Przecież tu musi być jeszcze ileś okien. Weźmiemy sobie żelaza. Dupka, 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 trubka, marmolada. Tu.
Pyk. Fajna muza, co nie? Ale wydaje mi się, że ona będzie za głośno. Przepraszam was. Jakby co, gdybym nie ogłusz. Dobrze. Powinno nam z palcem w dupie starczyć. Jeszcze to... O, wow. Trzeba będzie jeszcze trochę wydobyć gliny, bo jest troszeczkę mało. Zrobię cięcie i zrobię coś powiem wam. Okej. Zebraliśmy troszeczkę gliny i teraz widzę, że trzeba to jakoś wykończyć. Pięknie. Pięknie. Teraz widzę, trzeba to jakoś pięknie dokończyć. Pięknie. W końcu mam kilo, wow, nie? Ale to chyba przez jeszcze robiłem go nawet. Tak, bo ja... Dobra, mniejsza z tym. Przepraszam was za moją głupotę. Bo sobie nuciłem. Tu będzie jeszcze takie małe okno, w miarę takie podwójne jeszcze będzie tylko. Zrobiłem sobie już sobie tą haciendę. Wow, wow. Krótkie cięcie i dokończę już ten dom. A więc jestem. Zrobiłem już ten dach. Tutaj zrobiłem okno. Zabrakło mi troszeczkę szkła. Tu zrobiłem okno, tam takie małe, mini. Tutaj takie szerokie, szerokie okno. No, mniej więcej coś takiego. Tam powiększyłem. I mniej więcej nasza willa del Alvaro wygląda tak. Alvaro, nasza willa Deal.pl, nie, del JJ, del JJ, Villa del JJ. Villa del JJ. Dobra. <clears throat> Chciałam przy was zrobić kominek.
Dobrze. Podejdziemy sobie tutaj do drzewka. Zetniemy go. Je. Nature walks, nature, nature. Nasza willa bez dachu wygląda pięknie. Pięknie już. Little Mouse. Robimy tak. Wędrujemy po zapalniczkę. Dobrze. I teraz zrobimy sobie zapalniczkę. Zapalniczkę robimy w ten sposób, że kładziemy tak. Może być tak, ponieważ zapalniczka nam nie widzi, albo coś takiego. Tak, tak, w tą stronę może być, w tą też może być. Aby było żelazo na górze. I teraz zapalniczki możemy podpalić. Dobrze. Jeszcze zrobimy sobie... Dobrze, zrobimy sobie jeszcze ten obraz. Przepraszam, nie widziałem, ile to patyków zużywa się. Widocznie trzeba 10. 8 raczej. Albo 10. Nie wiem. Dobrze. Ale mniej więcej wiem. Mamy obraz. Pięknie. Sądzicie? Już nam zostało 8. 8 tego. 8 cegły jeszcze nam zostało. Ale dobrze, już nic nie będziemy z tym dzisiaj. To jest koniec naszego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zielony magiczny guziczek. Do zobaczenia w następnym odcinku.